Dzień dobry moi kochani, bardzo Was serdecznie pozdrawiam i dziękuję Wam za wszystko. Buziaki.
Zapraszam Was, kochani, na haul w zasadzie na kilka tygodni. Tutaj byłam w sklepie, a no tutaj mam, w aptece byłam. Tutaj dostałam takie tabletki przeciwbólowe. Tu mamy przecier z mango, dwa serki grani. Ten przecier z mango już kiedyś miałam. On jest naprawdę bardzo fajny. Takie do jakiejś, nie wiem, owsianki, czy nawet tak zjeść. O, widzicie, jaka dziurka, już, już jest siatka wysłużona. Już ją kilka lat nosimy ze sobą. Tutaj mamy marchewkę. Następnie kiełbasa myśliwska <clears throat> suszona ze stu pięćdziesięciu czterech gramów mięsa, sto gram produktów. Nie wiem, czy mówiłam, to są zakupy ze Spara. Ser królewski z Kolna w plastrach, oczywiście mleko, bo u mnie to bez mleka, no nie bardzo. Taki pomidorowy sos, tak sosy indyjskie to ja już Wam wielokrotnie pokazywałam, ja je bardzo lubię. <clears throat> I taki szybki obiad można z nich zrobić. Sos, miałem skład w miarę, sos, kurczak, trochę tam dosypuję, zależy czy to są z migdałami, czy z kokosem. Dosypię wiórków kokosowych, czasami dołożę pasaty czy pomidorów, czasami wrzucę nawet taką y, mieszankę włoszczyzny i wychodzi naprawdę pyszny sos. Także kombinuję. Tutaj mamy kolejne mleko. I to już by były wszystkie zakupy z tego sklepu. Teraz zapraszam Was na kolejnych zakupów. Tutaj kolejne zakupy już oczywiście też ze Spara. To jest kiełbasa jałowcowa. Yy, też tego typu, to była ta ostatnia. Coca-Cola Light. Tutaj mamy zgrzewkę yy, wody muszynianka. Ja nie przepadam za tą wodą. Tu już jabłuszka są gotowe do umycia. Włożone, żeby je umyć. Następnie kapusta. Jeszcze ta stara kapusta yy, biała. Następnie, co tam muszę wyciągnąć z tej torby? O, są y, płatki kukurydziane, cornflakes, ale to są takie sparowe. Serek poznański waniliowy, jeden i drugi. Ciężko się z tych siatek wyciąga, chyba następnym razem będę wszystko razem wyciągała. Serek wiejski, znowu poznański waniliowy. Marchewka z groszkiem mrożona Horteksu. Teraz druga paczuszka tego, tej marchewki.
I to by było wszystko chyba z tych, tak, to już wszystko z tych, jeśli chodzi o te zakupy ze Spara. Teraz zakupy z Intermarche, kary, berlinki, nachos, kiełbaski sojowe, ser szwajcar, następnie jogurt taki bez laktozy, naturalny polski, koreczki po meksykańsku, ostre były te koreczki, także takie średnio, tradycyjne masło z Łosic. No i to są tutaj te berlinki. Jak miałam ochotę na parówki, bo dawno, dawno nie jadłam, także kupiłam, a lubię te machos, bo one są takie, takie kiełbaskowe. Później tu mamy kopytka, serek wiejski, to już też jest standard u nas, jeżeli chodzi o zakupy. Następnie będą kolejne zakupy, są zakupy już, no nie też z Intermarche, to chyba dalszy ciąg. Ogórki kiszone, konfitura z malin, serek almette. Tutaj mamy mleczko, jedno, mleczko drugie, trzecie. Następnie kapusta kiszona z marchewką i taki pasztet wędzony. Tu trzydzieści złotych kosztował, ale naprawdę przepyszny był. Polędwica wiśniowa trzydzieści jeden dziewięćdziesiąt dziewięć, jak tutaj widać na załączonym obrazku, dwie bagietki oraz chlebek, taki zwykły chleb codzienny. I tutaj wątroba z kurczaka, to dla Wigusia, czasami mu daję wątróbkę, marchewka, jabłuszka, no i pomarańczka, takie ogromne te pomarańcze, naprawdę normalnie w dłoniach mi się nie mieszczą. Do tego jeszcze zakupiłam dwie cytrynki, no i ryż. Tak, ryż biały w takim zwykłym opakowaniu zakupiłam. Siemię lniane też dwa opakowania. No i serki wiejskie, trzy zwykłe i jeden lekki. Te serki wiejskie mój mąż najbardziej lubi. Do tego już się skończyła nam pasta i tak na szybko kupiliśmy tę pastę. No i jajka, dwadzieścia sztuk jajek. Teraz kolejne zakupy, takie już małe, tutaj ze Społem. Tak na szybko. Chlebek na maślance.
Taki zwykły. Do tego cukier, bo się skończył. Znaczy poszedł na wypieki, bo my z cukrem nie słodzimy. Wątrobianka ekstra, którą zawsze kupujemy właśnie w Społem. Jest bardzo dobra. Mleko. Mleko w Społem, zaraz Wam powiem, bo tu jeszcze jest ser z oczkiem. trzydzieści jeden osiemdziesiąt za kilogram. Mleko w Społem kosztuje trzy siedemdziesiąt osiem. Tutaj mamy kolejne zakupy, oczywiście wielka torba. I to są zakupy ze Spara. Bułeczka berlińska. W Sparze akurat kosztuje chyba czterdzieści siedem groszy, także to jeszcze nie jest najgorzej, chociaż to są te takie odpiekane bułki. Tutaj miałam ochotę na ciastka pina colada. Ja w ogóle uwielbiam połączenie ananasa i kokosa i chciałam spróbować. Korki ze śledzia kaszubskie z rodzynkami. To mój mąż uwielbia te koreczki. Czasami je kupuję. Serek poznański waniliowy, chociaż bardzo są drogie. W Sparze chyba dziesięć złotych kosztują. No ale od czasu do czasu się je kupuje. Kawałek imbiru, bo mój Dawid mówi, że ma tak troszeczkę, mu jest słabo, tak niedobrze i powiem Wam, że imbir bardzo dobrze działa na takie yy, stany właśnie. Yy, jogurt typu greckiego z probiotykami Activia. Kolejne znowu serki wiejskie, tym, tym razem wysokobiałkowy. Yy, mleko dwa procent z mlekowity. Także takie yy, rzeczy kupuję. To oczywiście sok pomarańczowy. To mój syn pije te soki. Yy, tutaj jest mleko kolejne, bo u nas bez mleka to jak bez ręki. Następnie chlebek zwykły. Chociaż już teraz zaczynam znowu odchodzić od tego chleba. No ale wtedy jeszcze jedliśmy, bo to są zakupy bardzo dość stare. Twaróg sernikowy, znaczy stary, no dużo, dużo wcześniej one były te zakupy. Natomiast nie miałam czasu jakby ich wstawić. Kaszanka, roślinne smaki, kasza z kaszą gryczaną, bez dodatku mięsa. Nie wiem, jeszcze nie jadłam tej kaszanki, także jak ją spróbuję, to Wam powiem. Kolejny serek wiejski, śmietanka. No, czegoś tam się przyda. osiemnaście procent. No i to by było chyba wszystko, jeżeli chodzi o te zakupy ze Spara. O, tutaj patrzcie, mam tam, o, tutaj taką miałam sałatę. Włożyłam ją tylko w takie opakowanie i z tego zaczyna coś tam wyrastać. No pewnie cała sałata nie wyrośnie, ale może coś. No tutaj jest uszykowany imbir dla mojego Dawida. Tutaj są kolejne zakupy z Intermarche. Kawa Inka karmelowa, krewetki w sosie czosnkowym.
Ja to nie przepadam za takimi owocami morza, także ja nie będę jadła. Tutaj jest świeczka, bardzo ładnie pachniała ta świeczka. Nie, to przepraszam, to są zakupy z Lidla. Z Lidla to są zakupy, bo teraz poznaję po tej świeczce. <laughs> Teraz jest tutaj jeszcze cebulka, taki sos grecki, czasami kupuję do sałatek. Później no to takie czekoladki, a to dla kogoś te czekoladki. Nie dla mnie. Tutaj takie bułki pita, sześć sztuk, nigdy ich nie miałam. Czasami jak nie będzie co zrobić na obiad, to na szybko się mięsko smaży. Tutaj jest groszek konserwowy. Nie miałam nigdy z tego lidlowskiego. Zobaczę, jak smakuje. Tutaj minionki to oczywiście dla mojej Julci. Szynka z karczmy. No, zobaczymy, jak będzie smakowała. Następnie ser żółty carski. No my musimy mieć ser z dziurami, bo tak mój mąż lubi. A on najwięcej sera jest, syn w ogóle nie je. Szynka biała, yy, przepraszam, biała, biała kiełbasa z szynki. Seler. Następnie jeszcze pietruszka. Taki sos tatarski, yy, z winiar. Powiem Wam szczerze, że bo już go próbowałam i powiem Wam, że zostawiłam go całego, dałam mojej mamie, bo jakoś mi już nie podchodził. Biała kolejna z szynki. Kiedyś te sosy tartarskie mi smakowały, teraz nie bardzo. Tu jeszcze takie szybkie zakupy. One chyba były z Społem, czyli chleb i dwa mleka, tak na szybko kupione oraz do tego była też jedna woda muszynianka, ale już mąż zdążył wypić. Później znowu, <laughs> znowu kolejne zakupy. To są ze Spara, bo widać tutaj jest roszponka. Następnie kolejna, a nie, tu szpinak baby. Tak do sałatki. Jeszcze będzie jedna roszponka, muszę wyciągnąć, tak. I jest kolejna roszponka. Ja lubię roszponkę, lubię szpinak, natomiast nie lubię yy, rukoli. Dwie cytrynki, dwa ogórki, następnie jeszcze są trzy pomidorki. Yy, znowu te koreczki takie giżyckie, kaszubskie, przepraszam, z rodzynkami sułtańskimi.
Były chyba w jakiejś promocji. Bułeczki berlin, y, berlińskie, serek znowu wiejski i takie dwie owsianki z czekoladą. Y, to mój syn je zjadł te, te owsianki. Jak się kupiło dwie, to było jakoś tam taniej. Y, jeszcze były, kupiliś, kupiłam jeszcze trochę filetów z indyka oraz dwa oleje kujawskie. Olej kujawski to kurczę teraz jest naprawdę w cenie. Także oto takie. Aha, kolejny serek y, wiejski, wysokobiałkowy. No i tu jest ten drugi olej kujawski, który wspominałam, że zakupiłam. Y, jeszcze serek poznański waniliowy. Te serki poznańskie są bardzo smaczne. Ja je lubię, kupuję wanili-, najczęściej waniliowe. Tutaj jeszcze ser jagna był w dużej promocji na dwadzieścia siedem złotych, no tam nie wiem, trzydzieści pięć czy ileś kosztuje. No i tutaj zakupy z apteki. To takie nabyłam mojego męża. Takie przeziębieniowe, bo ma okropny kaszel. Jeszcze tutaj jest Pepsi mango. Wiecie co, powiem Wam szczerze, że tak często, tak rzadko już teraz piję Pepsi Colę, że przestała mi smakować nawet. No i tu jeszcze jedne tabletki dla mnie.
Dziękuję Wam bardzo, kochani, za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, to poproszę łapeczki w górę, komentarze i subskrypcję. Dziękuję bardzo. Pa!